Nie wierzę, że to mówię. To już dziewiąty raz, kiedy widzimy się w sportowym podsumowaniu tygodnia. Jak ten czas szybko leci. Bardzo miło mi się z Wami widzieć po raz kolejny, po raz dziewiąty. Przepraszam za swój głos, delikatna chrypka, ale to dlatego, że wczoraj miałem okazję komentować spotkanie superligowe piłki ręcznej. Grupa Azoty Unia Tarnów MKS Zagłębie Lubin i ten głos trochę jeszcze po wczoraj pozostał. Króciutko jeszcze przed rozpoczęciem przypomnę o naszych social mediach. Wpadajcie i budujmy razem społeczność sportową regionu, a może i ludzi także z Polski. Zaczynamy ze sportowym podsumowaniem tygodnia w temi. Ależ się działo w piłce nożnej, w reprezentacyjnej piłce nożnej. Polska, Anglia 1-1 na Stadionie Narodowym. To był piękny mecz, to było piękne spotkanie, w którym mogliśmy zobaczyć dużo nerwów, dużo emocji i bardzo pięknego ducha polskiej reprezentacji. Polacy walczyli bardzo dzielnie. W pierwszej połowie na krok nie odstawali rywalom. Do końca pierwszej połowy 0-0 bardzo ofiarny Kamil Glik. Bardzo dobry występ młodych zawodników. W drugiej połowie niespodziewana bramka Harry'ego Kane'a, który kopnął piłkę w zasadzie za Jana Bednarka. Wojciech Szczęsny w zasadzie nie widział tej piłki, więc ja go tutaj usprawiedliwiam, chociaż są takie opinie, rozmawiałem z niektórymi osobami, że Wojciech Szczęsny zrobił błąd. Podskoczył i niepotrzebnie spowolnił swoją reakcję. Pozdrowienia dla Maćka. Natomiast to, co potem się działo, to konsekwentna gra reprezentacji Polski, odbudowanie gry z pierwszej połowy i doskonała końcówka, świetny finish. Robert Lewandowski w zasadzie pracował za dwóch, a to, co zrobili Polacy pod koniec, świetny zwód Modera, potem trochę szczęścia, piłka trafiła pod nogi Roberta Lewandowskiego, a ten pięknym dośrodkowaniem na główkę Szymańskiego zagrał piłkę tak, że trafiliśmy gola na 1-1 i tak to spotkanie się skończyło. Aktualnie Polacy na trzecim miejscu, druga Albania, na prowadzeniu Anglia. Ale warto powiedzieć, że Polacy teraz już nie mają spotkania z Anglią, grają natomiast z San Marino, Albanią, Andorą i Węgrami, a Albania ma jeszcze spotkanie na Wembley z Anglią. Także miejmy nadzieję, że Polacy zajmą drugie miejsce. Mistrzostwa Europy w siatkówce, gładkie zwycięstwo Polaków 3-0 w 1/8 finału z Finlandią. Doskonała gra Polaków. No tutaj chyba nie ma zaskoczenia, że Polacy bez problemów poradzili sobie z Finlandią. Teraz czeka ich spotkanie z Rosją w ćwierćfinale. Trzymamy kciuki. Robert Kubica wrócił do Formuły 1. Absencja Kimiego Raikkonena sprawiła, że Robert Kubica pojawił się na torach Formuły 1. W Grand Prix Włoch zajął 14. miejsce. Obyśmy częściej widywali Polaka na torach Formuły 1. Znamy finalistów PGE Ekstraligi. Nie było zaskoczenia, że i tym razem zwyciężyły drużyny, które były stawiane w roli faworytów.
Betard Sparta Wrocław 47-43 pokonała Fogo Unię Leszno. Taki sam wynik w Lublinie. Motor Lublin zwycięża ze Stalą Gorzów. Nieprzyjemnie wyglądający upadek Grigorija Łaguty. Mamy nadzieję, że Grigorij Łaguta będzie zdrowy i w finale się pojawi. Dobra jazda całej drużyny Motoru Lublin. W szeregach Stali Gorzów tylko Bartosz Zmarzlik na swoim poziomie. Reszta zawodników dobrze, lecz nie tak dobrze, jak można by się było po nich spodziewać. Zdecydowana przewaga juniorów z Lublina. Betard Sparta Wrocław to cała drużyna równo jeżdżąca. Słabszy występ Janusza Kołodzieja w Fogo Unii Leszno, doskonały Jason Doyle nie dał rady w zasadzie w pojedynkę z bardzo dobrymi punktami zwyciężyć we Wrocławiu. Już za niedługo mecze o złoto i o trzecie miejsce. Betard Sparta Wrocław kontra Motor Lublin i Fogo Unia Leszno zmierzy się ze Stalą Gorzów. W pierwszej lidze pogrom. Ostrów wysoko zwycięża z Rybnikiem i to Ostrów i Krosno spotkają się w finale pierwszej ligi żużlowej. Często mówię o Grand Prix, więc teraz powiem króciutko o tym, że dalej trwa walka pomiędzy Bartoszem Zmarzlikiem a Artiomem Łagutą. W Vojens zwyciężył ten drugi. Oczywiście drugie miejsce zajął Bartosz Zmarzlik i teraz przewaga pomiędzy tymi zawodnikami wynosi jeden punkt na korzyść Rosjanina. Ruszyła Superliga mężczyzn w piłce ręcznej, to już wiemy. Pierwsze dwa spotkania grupa Azoty Unia Tarnów rozegrała. Przegrana w Puławach, ale ta przegrana nieco niższa niż przed sezonem. I bardzo interesujące spotkanie wczoraj, to o którym wspominałem na samym początku. Grupa Azoty Unia Tarnów zwyciężyła jedną bramką, 28-27 z MKS Zagłębie Lubin. Tarnowianie osłabieni absencją Kowalika, Zahirowicza i Alberta Sanka. Kontuzja Mikołaja Kupca to też osłabienie dla Zagłębia Lubin. Bardzo dużo się działo na boisku, bardzo dużo się działo też poza boiskiem, wiele nerwów i emocji. Szczególnie końcówka. To gra psychologiczna już, punkt za punkt, zresztą całe spotkanie było punkt za punkt i naprawdę przyjemnie oglądało się niektóre akcje. Na wyróżnienie zdecydowanie zasługuje bramkarz tarnowskiej drużyny Kasper Liljestrand, który popisał się wieloma świetnymi interwencjami. Uwagę moją przynajmniej zwrócił też Roman Czyczykao, zawodnik Zagłębia Lubin, który rozmontowywał bardzo często obronę tarnowskich Jaskółek. Bardzo wyrównana druga seria, kilka zaskoczeń, Kalisz zwycięża w Puławach. Na razie niepokonany Piotrków Trybunalski. Mam nadzieję i wydaje mi się, i bardzo często słyszę te głosy, że w tym sezonie PGNiG Superliga będzie wyjątkowo ciekawa, a miejsca 4-14 są jedną wielką niewiadomą. Miejmy nadzieję, że tak będzie i będziemy się emocjonować Superligą do ostatniej kolejki. W spotkaniu siódmej kolejki PKO BP Ekstraklasy Bruk-Bet Termalica Nieciecza remisuje 0-0 z Wartą Poznań. Słoniki nie tracą punktów, co jest dla nich bardzo korzystne. I na koniec przykra informacja, bolesna porażka dziewczyn Tarnovii Tarnów z drużyną Czarni Sosnowiec. Ciężko mi to przechodzi przez gardło, ale dziewczęta przegrały 11-0. Była to prawdziwa lekcja piłkarskiej skuteczności ze strony gospodyń, ale tarnowianki już w następnym tygodniu będą miały szansę odkuć się i zdobyć punkty, grając u siebie. Tarnowianki podejmą aktualnego wicelidera tabeli, drużynę Górnika Łęczna. Byłem dzisiaj poważny, to fakt, ale czasem trzeba żwawo, i może to Wam się spodoba, żwawo przedstawić najciekawsze informacje sportowe, które miały miejsce w minionym tygodniu. Ten odcinek nie trwał długo, więc jeśli obejrzeliście go do końca, dajcie znać, jak Wam się podobało. Ja się z Wami żegnam i widzimy się już w następnym tygodniu, a to będzie jubileuszowy 10. odcinek sportowego podsumowania tygodnia. Do zobaczenia sportowego tygodnia, cześć!